Lecimy tą taktykę. Let's go!
Nice.
Konkurs na A W M Genesis już wystartował. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wchodzisz na mojego Instagrama, zostawiasz serducho pod tym zdjęciem, followa na profilu i piszesz komentarz o treści gratulacje, a wyniki będą już dwudziestego piątego lipca. Każdy ma szansę wygrać, a więc powodzenia. Co zawsze, nie?
Dokładnie.
Dobra, to tam już bądź ready, ready. Ja też jestem ready. Dobra. Smołczan poszedł, fleszyk w pierwsze tempo poszedł. Obstawiam, pła-, płachta będzie sto procent.
Ale F P S. Jest site.
No to chodź, pojedziemy na niego.
O. O.
Dobra, N T. Ej, na tekach, imo. Teki, Nate. Idziesz od, te, od tunelu? Idź może.
Mogę iść.
Spoko. Przyda się to. Jest wino.
I site. I drugi przy tobie.
Ej, tu... No to, to. No, mistrz ma. Pompę na daleko. Brawo! Lecimy z nimi! Uuu. Ja tylko widziałem, stary, jak ich klikasz.
To się nagrało, to się nagrało.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Content premium.
Dokładnie.
No i dupa.
Nie inaczej.
No, jakieś pytanie jeszcze?
Ta, na kanał.
Dobry fleszyk. Znaczy
Dwa subskrybery już są. Można wrzucać.
coś short. Jeden short, jeden dig.
Jest site jeden.
No wiedziałem.
O kurde.
Pat, patu się na shorcie, ty. Głupi.
Macie tą kolkę jeszcze?
Ma karabin, fefala.
czterdzieści dwa dostałem.
Ma, masz pakę, bo ja mogę zawsze zginąć. Flashuję side. Poczekasz na mnie?
Tak, powejtuję tutaj. No i dostałem.
Bo, bo jeden...
Jeden wino.
Weź tam postrzelaj czy coś. Tylko nie wychylaj, masz loła, nie? O, jak miło. Wino czy nie?
No to nice.
Leży, leży.
Drugi side chyba.
O, tutaj jest ten M K. Nie wiem, czy jest side, czy nie. Weź tam sprawdź gdzieś. Mi się wydaje... Ta, jest, no.
Płaka.
O, ma sto. Z briefem. Brawo! Stary klasa. Ale jak tam, stary, zaszedłem od, te, od tego wina, to gość nawet nie wiedział, co się dzieje.
<laughs> Chcesz broń?
No, to rzuć mi. Przyda się.
Jedna naklejka tam wejdzie jeszcze.
Wow.
Po wakacjach.
Flashuję side.
Za, za platynkę.
Digla gra, nie?
Tak, tak, jeden drogi wino.
To wiesz co? Możemy go znajdować, co?
Ta, Digl wino jeden.
On, on gra do lewej, czy tam na daleko?
Nie wiem, chyba na daleko.
Dałem najda jakiegoś z dupy. E, klasa!
Nice.
Nie no, to nie jest Digl, znaczy nade z dupy, to jest szanowany się najdzior.
Nice.
Ty, ale jakie ładne naklejki ty masz w ogóle, panie.
No, fajne, nie?
Stary! Je, je można odklejać i przyklejać, wielka klasa.
Dlatego mówię, że po wakacjach wejdzie tam jeszcze jedna za platynkę.
No, bo wbiliśmy, nie? Więc Silent. Flashuję.
Ja jestem tu, no.
Płachta, nie? Nie.
Nie, no tam te boksy duże. Drugi, no. Mida poszedł.
W sumie.
Chłop mi pisze, czy z jakimś innym youtuberem zagra. Jak ja nawet nie nagrywam. Człowieku.
<laughs>
<laughs>
Dobry ziomo. Na Pixel gra.
Ta, wino wyszedł.
Co jest?
Nie głowy dostał.
Aj.
A przynajmniej powinien dostać.
Wiesz co? No ja już ogarnąłem tą kreskę. Jak cię zabijałem, to ja tą kreskę widzę na środku.
No. No, o tym mówiłem właśnie.
A ja, ja tego nigdy wcześniej nie widziałem, więc myślę, co jest?
<laughs> O tym mówiłem. To jest tak irytujące.
Jakbyś stary flesza miał dostać zaraz.
No. Dosłownie. W pierwszym momencie ja myślałem, że flesza dostałem. O którym nie wiem.
No ja, ja, ja na zonie tak miałem przez, nie wiem, z dwa razy może. Short. Dwóch short. Mam lowa.
A, wyszedł, wyszedł. Dwóch wyszło.
Dwóch mam. Flashuję tam. Weź się skitraj.
Flesza. O kurde.
Dwóch chyba. Pa, patrz lewą. Bo, bo lewa chyba wyszedł. Nice.
Leży.
Czas.
Jeszcze drugi.
Taj, mam lowa.
Wyszedł lewo. E, czterdzieści H P ma.
Okej.
Flash. Jest za tym. Wielorybkiem.
Let's go!
Nice.
Ale wyklikane na czas, na głowę, stary, na mózg. No głowa pracuje, kura, zostanę chyba profesjonalistą. Będę grał na, z Horizon.
Polska górą.
<laughs> Niesamowite.
A to tylko mecz duo.
<laughs>
Tun, tunel. <laughs> Chyba tunel, bo short cisza.
Możliwe. Ta, tunel jest po nejdzie.
Znajduję tunel. Patrzę.
Na głęboko tam są.
O, o dwóch czy jeden?
Jeden. Przynajmniej. Ta, jeden.
Jest. Brawo, coś się stanęło, co się dzieje?
Nie wiem, choć się domyślam.
Nie wiem, nagrałem to, ale beka, bo mnie chłop trafi się w plecy. <laughs>
No, wyobraź sobie...
O kurde.
Wyobraź sobie, stary, że się chyba z nim musiałem minąć jakoś.
Możliwe. Kurde, jaka beka z tego.
<laughs>
Plecy nie zabić. Pierwszy odcinek z perspektywą widza. <laughs>
Zobacz jak.
Zobacz jak.
Minus siedemdziesiąt jeden na razie. Dawaj. Premia.
pięćdziesiąt dostał.
Podej tam na blisko. Tak, fest blisko. Masz palaka? Jak coś, to rzuć mi.
Nie, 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 nie.
Okej. Ej, idź mi da, idź mi da, idź mi da, idź mi da.
No.
Ja rzucę to samo, oni się zesrają.
Mid dwóch. On wiedział. M K wziął.
Ta, jeden tam, drugi tu. Nie, obydwoje tutaj, nie?
Tak, tak.
Short gra. Dwóch.
I drugi mid, drugi mid.
Tutaj dwóch gra.
Ja idę, tak, ja idę tunel. Wyszedł?
Dwóch gra. Dwóch, dwóch.
Jeszcze jeden. Brawo, super. Jak to, że stary ich zabił? Ja tylko się patrzyłem, jak oni giną.
<laughs> W smoku chciał plantować wariat.
X D. Nie wiem, co on stary myślał.
Sneaky biki.
On chyba myślał, on chyba myślał, że ty mida poszłeś.
Sneaky diki.
Poszedłeś.
A może, może. Nie wiem, co on myślał.
Oby myślał jak najmniej.
O to chodzi.
No i tak mu tu nie wychodzi to.
Ty, tunel może być.
Wiem, dlatego spaliłem i znajdowałem. Tunel.
Ilu?
Jeden, jeden, jeden. Drugi mida może zachodzić.
No i fajnie, kumplu.
Drugi tunel. Ode mnie nic nie dostał.
Okej. dwieście I Q.
Nice.
dwieście I Q play, stary. Idziesz do domu, pakuj manaty. Dzięki za tego palaka, przyda się. Do, do Sonaidem. Ma dziesięć na pewno. Nice try. Ej, wiesz co? Weź idź tam i rzuć palaka na ten. Rzuć palaka na shorta.
Nie mam palaka, nie mam palaka.
Ja jestem mida.
Under.
Okej.
Tunel.
O kurde, mid. No chłop, nie wiem, jakiś dziwny. Nice. Side. Short, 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 short. Nice. Brawo, klasa.
Ale to było zagranie normalnie.